Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie na taki temat, ile warto inwestować w relacje z kobietą. I myślę, że to, co powiem, sprawi, że staniesz się facetem, który jest o wiele bardziej skuteczny w każdej znajomości, w każdym związku. Także wysłuchaj sobie tego filmu do samego końca, a zobaczysz, jak poprawnie, zdrowo funkcjonować w relacji z kobietą. Pierwsza bardzo ważna kwestia. Nigdy nie inwestuj tyle uczuciowo w relacje, co kobieta. Jeśli trzymasz się tej zasady, i to zawsze kobieta bardziej ci uczucia okazuje, zaraz do tego przejdziemy, mówi do ciebie w czuły sposób, to jesteś facetem, o którego ona w usilny sposób zabiega. Natomiast jeśli ty od razu angażujesz się uczuciowo, tracisz kobietę. Co najgorsze, jeśli to jest tak zrobione, że ona traktuje cię tak na dystans, nie jest przekonana do tego, czy żywi do ciebie uczucia, to nic dobrego z tego dla ciebie nie wyniknie i warto sobie z tego wnioski wyciągnąć. Także jest taka jedna generalna zasada, to kobieta od samego początku powinna bardziej się angażować uczuciowo niż ty i wtedy staniesz się dla tej kobiety też o wiele bardziej wartościowym, interesującym facetem. Zaraz Ci opowiem, jak tego dokonać, jakich metod możesz użyć, aby to dziewczyna o wiele bardziej się postarała i obdarzyła Cię tutaj głębszymi uczuciami. Pierwsza bardzo ważna rada. Zaproponuj kobiecie, żeby Cię przytuliła. Możesz to zrobić na zasadzie: dobra, a teraz możesz mnie przytulić. Pogadaliśmy sobie, to teraz się przytul. Przytul mnie tak, jak lubię, tak? Czyli propozycja wychodzi z twojej strony, ale to ona podejmuje tą decyzję. Dlaczego? Dlatego, że jest to często właśnie o wiele bardziej skuteczne. To jest jedna z metod. Oczywiście ja w moich pełnych materiałach, kursach też dokładnie pokazuję, jak to zrobić. Kolejna metoda. Sygnalizujesz kobiecie, żeby ci dała buziaka. Przykładowo możesz jej powiedzieć, no to pogadaliśmy, a teraz poproszę buziaka. To za to, że jestem dla ciebie taki miły, daj mi buziaka. Oczywiście, no nie jesteś miły, to jest metafora, ty sobie żartujesz, droczysz się, jesteś niemiły, ale właśnie kiedy jesteś niemiły, a ona sobie zaczęła żartować, możesz jej powiedzieć, dobra, to teraz proszę mi dać buziaka. Dziewczyna daje ci buziaka, za chwilę się przytula i w ten sposób już ją ruszasz bardziej uczuciowo. Ona też o wiele bardziej zaczyna się angażować uczuciowo, bo tak budujesz całą znajomość.
Oczywiście można to robić na wiele innych sposobów, ja tylko podaję tutaj niektóre takie, żebyś sobie wypróbował od samego początku. Natomiast jeśli ta kobieta zaangażowała się emocjonalnie w relację, seksualnie cię pożąda, to już przyszedł moment na to, aby wypracować u niej te starania pod kątem uczuć. Właśnie wtedy w całej tej znajomości będziesz dla tej kobiety o wiele bardziej atrakcyjny i to ona zacznie sama o ciebie zabiegać. Ta prosta metoda, daj buziaka, to teraz może przytul się i zrób mi masaż. A teraz widzisz, tak ci powiedziałem, że zasłużyłem na buziaka. <laughs> To wszystko sprawi, że ona sama uczuciami zaangażuje się w znajomość, a ty dla niej jako mężczyzna będziesz miał priorytet. Kiedy stosować tego typu teksty, to teraz możesz mnie przytulić, to zgadzam się na to, żebyś mnie przytuliła, to teraz zgadzam się na to, żebyś dała mi buziaka tutaj, może w szyję, może w usta. Warto zacząć od takiego stopniowania, czyli najpierw przytulanie proponujesz, potem żeby ci dała buziaka w szyję, potem w usta, a następnie jak kobieta się rozkręciła, no to już właściwie możesz nawet pokazać palcem i dać ci buziaka i o wiele bardziej się zaangażuje. Ale co jest to istotne, stosuj te techniki inwestowania uczuciowego kobiety właśnie w sytuacji, kiedy dobrze z nią pogadałeś, pożartowałeś, pocałowałeś ją, bo wtedy to będzie o wiele bardziej efektywne i ona też poczuje, że ma ochotę to zrobić. Natomiast wiadomo, że jeśli rozmowa na spotkaniu jest drętwa, martwa, chłodna i ty jej powiesz, daj mi buziaka, no to to nie wyjdzie, tak? Nie wejdzie. Dlatego zawsze trzeba też odpowiednio podgrzewać tą samą atmosferę, a następnie składasz propozycję. Teraz się już możesz przytulić. Okej, widzisz, mój pocałunek tak na ciebie zadziałał, że chciałabyś mi dać buziaka. Poproszę, nie? I ona ci daje buziaka. Dzięki temu każda relacja z kobietą się będzie rozwijać o wiele lepiej, a kobieta zauważy, ten mężczyzna faktycznie ma wysoką pewność siebie, on mnie prowadzi i podświadomie kobieta czuje, że chciałaby się zaangażować w tego typu znajomość. Polecam, bo to działa. Warto te rady wykorzystać w praktyce. Ale tak jak mówię, musisz te wypowiedzi, te propozycje dopracować, musisz je odpowiednio zastosować, bo jeśli rozmowa nie jest wysoce emocjonalna, nie ma flirtu, droczenia się, a ty jej proponujesz, daj mi buziaka, czy tam przytul mnie, no to wiesz, to nie pasuje. Albo jak płakałeś przy niej i mówisz jej przytul mnie, to też nie będzie pasować, bo w ten sposób się przymilasz, ale jak ją pocałowałeś z pożądaniem seksualnym, jej się to spodobało, jak byliście razem w łóżku, jak się śmialiście, żartowaliście sobie razem, jak ją łaskotałeś i ona ciebie, jej mówisz, to teraz daj mi buziaka, bo musisz mnie wynagrodzić, Kobieta zaczyna oddawać ci o wiele więcej uczuciowo. Także ja bym to polecał popraktykować z koleżanką na spotkaniu, może z byłą dziewczyną, jak chcesz odnowić tę relację i już krok po kroku powinny się pojawić dużo lepsze efekty, rezultaty. Polecam, bo się naprawdę miło zaskoczysz, jak zauważysz to większe zaangażowanie uczuciowe kobiety w znajomość. Oczywiście nie rób tego za często, od czasu do czasu, tego typu propozycja, zabawna rozmowa i już twoje znajomości z kobietami będą się rozwijały dużo lepiej. Na koniec oczywiście, jak kobieta się przytula, już cię sama całuje, można jej powiedzieć: słuchaj, musisz się dzisiaj ode mnie odkleić, za często byś się chciała przytulić, udajesz takiego niedostępnego, co jeszcze wzmaga to pożądanie kobiety, co wzmaga jej zainteresowanie, apetyt na relacje. To jest bardzo ważne, bo dzięki temu długofalowo utrzymujesz to, że kobieta pragnie się o ciebie postarać i dzięki temu tutaj ona też będzie stopniowo więcej od siebie dawać, będzie próbowała cię rozbudzać, będzie chciała zrobić na tobie jak największe wrażenie, dlatego polecam to wykorzystać w praktyce. Z tym, że tak jak mówię, musisz zwrócić uwagę na logikę tego, co robisz. Jeśli ona nie jest emocjonalnie nakręcona, odmówiła ci pocałunku, to teksty przytul się, daj buziaka są bez sensu. Ona musi to poczuć, ona się musi zaangażować, ona się musi rozgrzać, ona musi poczuć, że jest jej z tobą dobrze, że cię sama dotyka. I wtedy jakby taka propozycja naturalnie powoduje, że ty umożliwiasz kobiecie, żeby ona sama zadziałała, ty jej dajesz zgodę, owszem, ona może być nieśmiała, ale dzięki temu też bardzo często kobieta zrobi ten krok do przodu, a ty staniesz się dla niej bardziej atrakcyjny, rozwiniesz relację uczuciowo. Polecam, bo w całej znajomości z kobietą chodzi o to, żeby to kobieta się angażowała uczuciowo, żeby to kobiecie uczuciowo zaczęło zależeć, a zaczynając od takich prostych kroków, buziaków, przytulania z jej strony, umożliwisz kobiecie, żeby zaczęła funkcjonować jak z partnerem już, nie jak z kochankiem. Także warto te rady zastosować. Myślę, że efekty będą naprawdę ciekawe. Tylko do tego czwartku do północy pakiet 17 moich kursów w dużo niższej cenie. Polecam sobie pobrać. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wszystkie materiały ponad 70% taniej. Pobierz, wykorzystaj. Naprawdę warto. Polecam.